Dzień dobry. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, gdzie dominują konsole takie jak P S pięć czy nowy Xbox Series X czy S, chciałbym sprawdzić, ile uda się zarobić na leciwej i starszej już konsoli, jaką jest PlayStation trzy. Zamysł jest taki, aby kupić uszkodzoną konsolę, naprawić ją oraz sprzedać z zyskiem. Bohaterem materiału będzie konsola PlayStation trzy w wersji Slim za czterdzieści pięć złotych z uszkodzonym napędem, kupiona na Allegro. Przeglądając oferty, natknąłem się na takie ogłoszenie, którego bardzo krótka treść brzmiała następująco. O przedmiocie: PlayStation trzy, brak padów, brak kabli, uszkodzony port C D, stan wizualny dobry. Zauważyłem również, że w rubryce dysk, ukośnik wbudowana pamięć jest napisany brak, czyli konsola pewnie nie posiada dysku twardego. Na zdjęciu, które dodał sprzedający, zauważyłem, że konsola posiada kod C E C H trzy tysiące cztery A. Dokładnie taki sam jak w konsoli, którą dostałem kiedyś jako gratis do kupowanego używanego T V. Problemem w tej gratisowej konsoli jest padnięta płyta główna, natomiast cała reszta jest sprawna, wobec czego podmienię z niej napęd do świeżo kupionej konsoli z napędem uszkodzonym. Gdy już w głowie miałem cały plan, ponegocjowałem trochę cenę oraz kliknąłem kup teraz. Konsola przyjechała szybko i bardzo dobrze spakowana. Po krótkim odpakowaniu podłączyłem na szybko konsolę, aby sprawdzić, jaki jest faktyczny stan. Po włączeniu konsoli na ekranie telewizora wyświetlił się komunikat o braku pamięci masowej, czyli tak jak już wcześniej podejrzewałem, w środku nie ma dysku. Za wiele tutaj nie posprawdzam, trzeba zająć się instalacją systemu. W swoim pierdolniku znalazłem dysk sto sześćdziesiąt giga, swoją drogą chyba też od jakiejś starej P S trzy. Do mojej nada się idealnie. Od razu wziąłem się za montaż dysku w konsoli.
Kiedy dysk siedzi już na swoim miejscu, przyszła pora, aby zająć się plikami z systemem. Ze strony Sony pobrałem najnowszy firmware i zgrałem go na pendrive. Następnie według wskazówek na ekranie zainstalowałem najnowszy soft cztery dziewięćdziesiąt jeden i teraz konsola odpala się normalnie. Korzystając z okazji, że jestem w menu głównym, postanowiłem sprawdzić, o co chodzi z napędem. Do testu wykorzystałem jedną z gier, która została mi z resztek sprzedanej kolekcji. Włożyłem płytę do napędu i o dziwo nośnik został odczytany i gra od razu się uruchomiła. Co najlepsze, dane z gry bez problemu zainstalowały się na dysku. Aby się upewnić w stu procentach, sprawdziłem również napęd z inną grą i tutaj również wszystko zostało odczytane poprawnie oraz dane zostały zrzucone w całości na dysk. Nie rozumiem, dlaczego sprzedawca napisał, że napęd jest niesprawny. Być może pomylił konsole, które sprzedawał i ta z niesprawnym napędem powędrowała do kogoś innego. Tego już się nie dowiem. Oczywiście, jak to zawsze u mnie bywa, podczas półgodzinnych testów konsola zaczęła wydobywać z siebie dźwięk suszarki, a więc trzeba zabrać się za czyszczenie wewnątrz. Rozbiórka konsoli przebiegła sprawnie i bez problemów. Niestety w środku, tak jak to zawsze bywa, znajdowało się dużo kurzu i brudu. Zwykłe odkurzanie nie pomogło i musiałem przedmuchać radiator i wentylator kompresorem, ponieważ były one oblepione czymś lepkim i czarnym. Wymieniłem starą i wyschniętą pastę termoprzewodzącą. Z otworów wentylacyjnych usunąłem kłęby kurzu, tak aby przewiew powietrza nie był utrudniony. Na koniec poskładałem wszystko w całość i na szczęście żadna śrubka nie została. Myślę, że konsola jest dobrze przygotowana do dalszej eksploatacji.
Po zakończeniu czyszczenia sprawdziłem jeszcze raz, czy konsola działa prawidłowo. Przeszedłem krótki prolog w Batmanie, aby sprawdzić, czy konsola się nie nagrzewa. Po czterdziestu minutach wszystko było w jak najlepszym porządku. Konsola nie wyła już jak suszarka. Wpadłem również na pomysł, aby trochę zmodyfikować sprzęt i dodatkowo zainstalowałem przeróbkę H E N, która dodaje mnóstwo nowych funkcji w konsoli. Na strychu znalazłem stary pad na U S B, którego dorzucę do zestawu, tak aby nowy użytkownik mógł chociaż poruszać się po menu, bo i tak nowa osoba musi dokupić sobie normalnego pada. Teraz przyszła pora na stworzenie ogłoszenia. Wybrałem portal Vinted oraz O L X, aby przyspieszyć sprzedaż. Zrobiłem zdjęcia sprzedawanego sprzętu i dodałem rzetelny opis. Postanowiłem, że wystawię konsolę za sto dziewięćdziesiąt złotych do lekkiej negocjacji. Niestety ogłoszenie przez kilkanaście godzin nie cieszyło się zbyt dużym zainteresowaniem. Finalnie po dwóch dniach konsolę sprzedałem na O L X, ale nie wysyłkowo, lecz z odbiorem osobistym. Sprzęt sprzedałem miłej pani z synem za sto sześćdziesiąt złotych, a więc po odjęciu kosztów kupna konsoli zostaje mi sto dziesięć złotych na czysto. Czy to dużo? Zależy dla kogo. Uważam, że miałem dużo szczęścia, jeśli chodzi o napęd w konsoli. Cała operacja skończyła się tylko na dodaniu dysku, który od dawna leżał w szufladzie, więc nie wliczam jego kosztów, tak samo jak instalację oprogramowania. A więc budżet na kolejny odcinek to sto sześćdziesiąt złotych. Piszcie w komentarzach swoje propozycje, co można za to kupić, tak aby zwiększyć tą kwotę na zasadzie kup, sprzedaj i zarób. Z miłą chęcią stworzę z tego odcinek. Może powstanie z tego jakaś fajna seria? Liczę na waszą kreatywność. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do następnego. Cześć!